Now I'd like to leave you with a few things.
Teraz chciałbym przekazać wam kilka rzeczy.
I use the analogy of a, of a tree, an apple tree, but it also applies to you,
Używam analogii do drzewa, jabłoni, ale odnosi się to również do was, do waszego ciała i umysłu.
to your body and to your mind. Number one, be organic in your life.
Numer jeden. Bądź organiczny w swoim życiu.
Be organic.
Bądź organiczny.
Now, I mean that from several different perspectives.
Mam tu na myśli z kilku różnych perspektyw.
I learned a lot about organic farming, and I learned that, you see, in the organics, things work with each other.
Nauczyłem się wiele o organicznym rolnictwie i dowiedziałem się, że w organice rzeczy ze sobą współpracują.
When we occasionally did use chemicals, I could feel it.
Kiedy od czasu do czasu używaliśmy chemikaliów, czułem to.
Uh, and I'm not saying chemicals are bad, but feel into the difference.
I nie mówię, że chemikalia są złe, ale czuć różnicę.
Chemicals, there's an assault on the energies of the earth or the plant.
Chemia to jest atak na energię ziemi lub rośliny.
It's a strong force used to take out things like insects or uh, fungus, or perhaps the fertilizers, the chemical fertilizers used to boost production.
To jest mocna siła używana do usuwania takich rzeczy jak owady lub grzyby, lub może nawozy, nawozy chemiczne używane do zwiększenia produkcji.
But you can feel the energies.
I możesz poczuć tę energię.
I could feel them. It was like an energy assault on that living thing.
Ja je czułem. To było jak atak energetyczny na tę żywą istotę i często w większości przypadków tak się działo.
And oftentimes, most times it worked, but yet it created a scar within that thing that was living, that tree, that plant.
Ale jednak two, tworzyło to bliznę w tej rzeczy, która żyła, w tym drzewie, w tej roślinie.
So we used organics.
Więc użyliśmy metod organicznych.
When you use an organic method, it's working in compatibility.
Kiedy używasz metody organicznej, to działa ona w zgodzie ze sobą.
Instead of killing the bugs that might be on the tree, it's inviting the bugs to leave, to go someplace else.
Zamiast zabijać robaki, które mogą być na drzewie, zaprasza je do odejścia, do pójścia gdzieś indziej.
It's saying this is sacred territory, not for you to invade it as you do, dear bugs, but this is sacred territory.
To jest jak powiedzenie, to jest święte terytorium, nie dla ciebie, żebyście najeżdżali je tak, jak to robicie, drogie robaki, ale to jest święte terytorium.
Instead of harsh chemical fertilizers, we use compost and manures, and the manures from like cows, sheep, pigs.
Zamiast ostrych nawozów chemicznych używamy kompostu i nawozów od krów, owiec i świń.
And these worked remarkably well because they were in compatibility.
I to działało nadzwyczaj dobrze, ponieważ były one w kompatybilności.
A really good, really good compost or manure is in a state of decay, literally changing the molecular structure of the component that was.
Naprawdę dobry kompost lub obornik jest w stanie rozkładu, dosłownie zmieniając cząsteczki struktury składnika, którym był.
But what happens in, in that state of decay, it is releasing energies that then can be absorbed by the tree, by the ground, by the leaves, by the fruit, and it is a very compatible type of energy flow.
I to, co się dzieje w tym stanie rozkładu, uwalnia energię, które mogą być wchłonięte przez drzewo, przez ziemię, przez liście, przez owoce. Jest to bardzo kompatybilny rodzaj przepływu energii.
Be organic in your life.
Bądźcie organiczni w swoim życiu.
Doesn't mean you have to eat all, all organic food, but by now you should be able to taste and feel the difference when you eat organic versus foods that are kind of been assaulted by chemicals.
Nie oznacza to, że musicie jeść wszystko, co organiczne, ale do tej pory powinniście być w stanie smakować i czuć różnicę, kiedy jesz organiczną żywność w porównaniu z tą, która zawiera chemikalia. Mam na myśli również to, co się dzieje w waszym życiu.
But I also mean it in your life. Come back to yourself.
Wróćcie do siebie.
Come back to your grounded, real self.
Wróćcie do swojego uziemionego, prawdziwego ja.
It's very difficult living on the planet, and oftentimes you put artificial things around yourself.
To bardzo trudne żyć na tej planecie, gdy często umieszcza się wokół siebie sztuczne rzeczy.
You, you use Whether it's stimulants or whether you use, uh, imagine yourself to be something that you really aren't.
Używacie czy to stymulantów, czy też wyobrażacie sobie siebie jako coś, czym naprawdę nie jesteście.
Whether you're trying to force energies on yourself versus using an organic approach.
Czy też próbujecie wymuszać na sobie energię zamiast życia organicznego podejścia.
It's all your energy.
A to wszystko jest wasza energia.
Be so organic with yourself, so true and real with yourself.
Bądźcie tak organiczni ze sobą, tak prawdziwi i realni ze sobą.
Stop searching for the answers somewhere else.
Przestańcie szukać odpowiedzi gdzieś indziej.
They're right here.
One są właśnie tutaj.
And yes, so many of the things in your life, in your body, and even in your mind are in a state of decay.
I tak, wiele rzeczy w waszym życiu, w waszym ciele, a nawet w waszym umyśle jest w stanie rozkładu.
But there's also a beautiful kind of an orchestrated effect that takes place.
Ale jest to też piękny rodzaj zaaranżowanego efektu, który ma miejsce.
The things that die simply release energy to the new things that grow in your life.
Rzeczy, które umierają, po prostu uwalniają energię do nowych rzeczy, które rosną w twoim życiu.
Be organic with yourself in your thoughts, in your dreams,
Bądźcie organiczni się wobec siebie w swoich myślach, swoich marzeniach, w swoich działaniach.
in your actions. It means come back to you.
To znaczy, że to do was wraca.
There's nothing else out there. You don't have to make up anything else.
Nie ma tam nic innego, nie musicie wymyślać niczego innego, nie musicie robić niczego innego, więc wróćcie do siebie.
You don't have to do anything else. So come back to you. Number two,
Numer dwa.
there's always bad apples on the tree.
Zawsze są zgniłe jabłka na drzewie.
Oh, it could be from insects.
O, to może być od owadów, mogą mieć robaki.
It could get worms. It could just be that particular apple just didn't have the life force energy flowing through it to, to blossom as a beautiful apple.
Po prostu to konkretne jabłko nie ma energii życiowej przepływającej przez nie, aby zakwitnąć jak piękny owoc.
With the bad apples, just take them off the tree, compost them.
Co robić z gnijącymi łapkami, jabłkami? Po prostu zerwijcie je z drzewa, kompostujcie je.
Allow that energy to convert. But yes, there's always bad apples in, in your life.
Pozwólcie tej energii się przekształcić, ale tak zawsze są zgniłe jabłka, a w twoim życiu jest ich mnóstwo.
There's plenty of bad apples. You met them. Other people. They're just energy incompatible with you.
Spotkałeś je. To inni ludzie. Są po prostu energią niekompatybilną z wami.
Doesn't make them wrong, but your energies and theirs just don't flow.
To nie czyni ich złymi, ale twoje energie ich po prostu nie płyną.
There might be bad people that do bad things, but don't curse the whole tree just because of a few bad apples.
Mogą być źli ludzie, którzy robią złe rzeczy, ale nie przeklinajcie całego drzewa tylko z powodu kilku zgniłych jabłek.
And that's what happens so often.
A to właśnie zdarza się tak często.
Oh, I've seen that they curse the whole tree, and that energy goes out to the whole tree.
Widziałem to, gdy ludzie przeklinali drzewo i ta energia poszła na całe drzewo.
No, just pick off the bad apples and compost them.
Nie, po prostu zrywajcie zgniłe jabłka i kompostujcie je.
Bring them to wisdom.
Przenieście je do mądrości.
Even with things with yourself that you don't like.
Nawet w przypadku rzeczy, których nie lubisz, nie przeklinaj wszystkich tylko z powodu tych kilku rzeczy.
Don't curse all of you just because of a few things. Pick those things off.
Odstawcie te rzeczy.
Get them out of your life. Put them in your spiritual compost pile so the energies can come back and serve what you do want to be.
Usuńcie je ze swojego życia. Umieśćcie je w swoim duchowym kompoście, aby energie mogły przyjść z powrotem i służyć temu, czym naprawdę chcecie być.
Don't look at all of yourself as bad. Don't doubt all of you just for a few bad apples on your tree.
Nie patrzcie na siebie jako na złych. Nie wątpcie we wszystko tylko z powodu kilku zgniłych jabłek na twoim drzewie.
Pick them off.
Zerwijcie je.
That also opens space, frees energy to support all the good apples that are on the tree, to bring life force, vitality to the things that you do like about yourself.
To również otwiera przestrzeń, uwalnia energię, aby wspierać wszystkie dobre jabłka, które są na drzewie. Aby przynieść siłę rzeczowo, życiową do rzeczy, które w sobie lubicie.
A więc tak, jest kilka zgniłych jabłek, ale nie przeklinajcie całego drzewa.
So yes, there are a few bad apples, but don't curse the whole tree. Next,
Następnie
prune the tree. Prune the tree.
przycinamy drzewo, przycinaj drzewo.
Yeah, it, it gets branches that need pruning back.
Tak, są gałęzie, które trzeba przyciąć, bo ma zgniłe jabłka.
It, it has the bad apples.
Czasami chcesz zachęcić drzewo do wyższego wzrostu, czasami do szerszego.
Sometimes you want to encourage a, a taller growth, sometimes a wider growth.
To wymaga trochę przycinania.
It just takes a little pruning. And what it means to you in your life is the things you don't need or want, let them go.
Co to oznacza dla ciebie w twoim życiu? To rzeczy, których nie potrzebujesz lub nie chcesz.
They're not yours. If you're carrying things like ancestral karma, past life karma, let them go.
Pozwól im odejść, one nie są twoje. <clears throat> Jeśli nosicie w sobie takie rzeczy jak karma przodków, karma z poprzedniego życia, pozwólcie im odejść.
Prune the tree. You have every right to prune it.
Przycinajcie drzewo.
When you prune the tree, it allows for that better airflow.
Macie pełne prawo do przycinania go. A kiedy przycinacie drzewo, pozwala to na lepszy przepływ powietrza.
It allows for the outreaching branches to receive more sunlight. In this case, it would be receive more of your divine self.
Pozwala na to, aby wysunięte gałęzie otrzymały więcej światła słonecznego. W tym przypadku byłoby to jak otrzymanie więcej waszej boskiej jaźni i nie musicie nosić tych wszystkich rzeczy na swoim drzewie.
You don't have to carry all that stuff on your tree, the things that you don't want, the things that keep the real joys in your life from really becoming true and real.
Rzeczy, których nie chcecie, rzeczy, które powstrzymują prawdziwe radości w waszym życiu od prawdziwego i realnego zaistnienia.
So prune the tree. Oh, it doesn't mean cut the whole tree down.
A więc przycinajcie drzewo.
I've seen people do that. They over prune.
Och, to nie znaczy, że należy ściąć całe drzewo, a widziałem, że ludzie tak robią.
Just gently and lovingly let go of the things that you don't want anymore in your life.
Oni przesadzają z przecinaniem. Po prostu delikatnie i z miłością pozwólcie odejść rzeczom, których już nie chcecie w swoim życiu.
Put them in the compost pile. Let the energies decay and return as new life force energy.
Włóżcie je do kompostu, pozwólcie energiom rozłożyć się i powrócić jako nowe energie siły życiowej. <clears throat> Tak więc
So the other thing, in addition to pruning the tree,
kolejną rzeczą oprócz przycinania drzewa jest pozwolenie na przepływ energii.
is to let the energies flow. When you're growing something, the energies need to, to be able to flow.
Kiedy coś uprawiasz, energie muszą być w stanie przepływać.
If something is put in a corner, something is put in the dark, something is not nurtured properly, there's not a flow.
Jeśli coś jest umieszczone w kącie, coś jest umieszczone w ciemności, coś nie jest odpowiednio pielęgnowane, wtedy nie ma przepływu.
With the apple trees, it was a matter of feeling into when the orchard was in need of more of our organic fertilizer compost, or when it needed more water or less water.
W przypadku jabłoni była to kwestia wyczucia, kiedy sad potrzebował więcej naszego organicznego kompostu albo kiedy potrzebuje więcej lub mniej wody. I to wszystko dotyczyło przepływu, harmonii z glebą i korzeniami.
And it was all about eventually the flow, the harmony with the soil and the roots, all the energies flowing through the tree up into the apples.
Wszystkie energie przepływają przez drzewo aż do jabłek.
So we paid particular attention.
Tak więc zwróciliśmy szczególną uwagę, czy w sadzie jest przepływ?
Is there flow in the orchard? I'm not saying it was like feng shui, but kind of similar.
Nie mówię, że to było jak feng shui, ale w pewnym sensie jest podobne.
You could feel the energy flow in the orchard.
Można było poczuć przepływ energii w sadzie.
You could feel whether it was hitting into itself or whether there was a very harmonious flow and pattern in the energies that was nurturing the trees, that was causing the trees to rejoice.
Można było wyczuć, czy uderza ona w siebie, czy też był to bardzo harmonijny przepływ i wzór w energiach, który pielęgnował drzewa, który powodował radość w drzewie.
A tree will rejoice if it is in its flow.
Drzewo będzie się cieszyć, jeśli jest w swoim przepływie.
Take a look at your own life.
Przyjrzyjcie się swojemu własnemu życiu, swojemu przepływowi.
The flow. Are you giving yourself enough space, or are you backed into a corner?
Czy dajecie sobie wystarczająco dużo przestrzeni, czy też stawiacie siebie do kąta?
Are you limiting the natural, organic flow of energy through you?
Czy ograniczasz naturalny, organiczny przepływ energii przez ciebie, bo może nie czujesz się, że jesteś godny?
Because maybe you don't feel you're worthy. Maybe, maybe you don't think you're ready.
Może uważasz, że nie jesteś gotowy.
Maybe you, you don't even know it's there, but it is.
Może nawet nie wiesz, że ona tam jest.
There's always a flow of energies in the orchard of your life, your body, your mind.
Ale jest. Zawsze jest przepływ energii w sadzie waszego życia, waszego ciała, waszego umysłu.
And right now, the flows are changing.
I właśnie teraz przepływy te zmieniają się.
With so much happening right now, the flows are changing to serve you even in a more clean way than ever before.
Przy tak wielu obecnych wydarzeniach przepływy zmieniają się, aby służyć wam nawet w bardziej czysty sposób niż kiedykolwiek wcześniej.
Pay attention to the flow.
Zwróćcie uwagę na przepływ.
Are you in the flow or not?
Jesteście w tym przepływie czy nie?
And you don't have to go yourself alter the flow.
I nie musicie sami zmieniać przepływu.
You don't have to change things that make uh, the flow better.
Ty nie musisz zmieniać rzeczy, które sprawiają, że przepływ jest lepszy.
It's simply letting yourself be back in the natural flow of your soul.
To jest po prostu pozwolenie sobie na powrót do naturalnego przepływu waszej duszy.
That's when you have things like synchronicity.
To wtedy pojawiają się takie rzeczy jak synchronizacja.
That's when you have magic.
To wtedy pojawia się magia.
That's when everything just works out and you don't have to do all the managing and manipulating.
Wtedy wszystko po prostu się układa i nie musicie zajmować się zarządzaniem i manipulowaniem.
And then the other thing,
Z drugiej strony używaj logiki, kiedy logika jest potrzebna.
use logic when logic is needed. Use the mind when, when you're doing things like when I was repairing cars.
Używaj umysłu, gdy robisz różne rzeczy, jak wtedy, gdy ja naprawiałem samochody.
Oh, I had to use logic.
O, musiałem używać logiki, musiałem wiedzieć, gdzie pasują poszczególne części i elementy.
I had to know where the parts and pieces fit when you're driving a car.
Gdy jedziesz samochodem, kiedy robisz coś na bardzo ludzkim poziomie, gdzie potrzebna jest logika, gdzie musisz myśleć, używaj logiki.
When you're doing something on a very human level where logic is needed, where you have to think, use that logic. Don't be afraid of it.
Nie bójcie się jej.
But where logic is not needed,
Ale tam, gdzie logika nie jest potrzebna,
be in your dream, be in your passion.
bądźcie w swoich marzeniach, bądźcie w swojej pasji, wyjdźcie z umysłu, bo choć umysł służy tak pięknym celom, to jednak ogranicza.
Get out of the mind, because while the mind serves such a beautiful purpose, it does limit. And oh, I found out very early on to not apply logic to all things in my life.
Ja bardzo wcześnie odkryłem, żeby nie stosować logiki do wszystkich rzeczy w moim życiu. Czy chodziło o pójście na studia, czy chodziło o mój następny plan.
Whether it was about going to the university, whether it was about my next plan, my next thing, I used logic where logic was needed.
Logiki używałem tylko tam, gdzie logika była potrzebna.
I had to know when to do certain things in the orchards, but for my life,
Musiałem wiedzieć, kiedy robić pewne rzeczy w sadach. Ale w moim życiu, zamiast stosować logikę, która cię ogranicza, która trzyma cię w starych schematach, użyłem moich marzeń i pasji.
instead of applying logic, which limits you, which keeps you in old patterns, I used my dreams and I used my passions. I felt into these rather than always thinking through things.
Wczułem się w nie, zamiast jak zawsze myśleć poprzez rzeczy. Właśnie teraz ludzki umysł, wasz ludzki umysł zaczyna się zmieniać.
Right now, the human mind, your human mind, is starting to change. It's lightening up, it's letting go.
Rozjaśnia się, odpuszcza i wyłania się zupełnie nowa część waszego umysłu, która wie, jak łączyć się między sferami niefizycznymi i nielogicznymi.
And a whole new part of your mind is emerging that knows how to connect between the non-physical realms, the Non-logical, some would say, into the quantum, into the metaphysics, and it knows how to do this, and then relay those messages of a higher order to your mind.
Niektórzy powiedzieliby, dotyczy to kwantów, metafizyki i wie, jak to robić, aby następnie przekazywać te wiadomości wyższego rzędu do waszego umysłu.
In the past, the mind has always been structured to build off of itself.
W przeszłości umysł zawsze był skonstruowany tak, by polegać tylko na sobie.
Adamus calls it qualia.
Adamus nazywa to qualia.
Everything is by association.
Wszystko działa poprzez skojarzenie.
But right now, with the changes that are taking place, right now, there's that part of your mind that understands, that has knowingness about things that are not logical, into the quantum, into the metaphysical,
Ale teraz wraz ze zmianami, które zachodzą, teraz jest taka część waszego umysłu, która rozumie, która ma wiedzę o rzeczach, które nie są logiczne. Wie o kwantach, o metafizyce, a zwłaszcza dostrzega łączność z waszą duszą.
especially the communications with your soul.
A więc to byłby kolejny punkt.
So that would be the next point, commune.
Obcowanie.
Commune with your soul.
Obcowanie ze swoją duszą.
And I know many of you say you have tried, you've sat for long hours, and you're waiting for voices, or you hear voices, but you know it's really not your soul.
I sam wiem, że wielu z was mówi, że próbowało. Siedzieliście przez długie godziny i czekaliście na głosy. Albo słyszycie głosy, ale wiecie, że tak naprawdę nie jest to wasza dusza.
Don't get frustrated.
Nie dajcie się sfrustrować.
It's been very, very difficult to feel into the other realms or have the other realms come here.
Było bardzo, bardzo trudno wczuć się w inne sfery lub sprawić, by inne sfery przyszły tutaj.
But now, more than ever, commune with your soul.
Ale teraz bardziej niż kiedykolwiek obcujecie z waszą duszą.
Breathe with your soul. When I communed with Tobias, I generally go out to the orchards where it was quiet, where it was filled with the beautiful energies of growing.
Oddychajcie z waszą duszą. Kiedy obcowałem z Tobiaszem Zawyję, wychodziłem do sadu, gdzie było cicho, gdzie było pełno pięknej energii wzrostu i po prostu słuchałem.
And I would just listen, not expecting words or advice,
Nie oczekując słów czy rad, nie próbując zmiesza, zmuszać się do czegokolwiek.
not trying to force anything. I would just listen. I would then feel my soul.
Po prostu słuchałem, wtedy poczułbym swoją duszę.
I would receive these packets of energy or communications from the soul.
Otrzymywałbym te pakiety energii lub komunikaty od duszy.
And in those packets were not a lot of words, but rather they were feelings.
A w tych pakietach nie było wielu słów, ale raczej były to uczucia.
I knew how then to put it into my mind, to put it into words.
Wiedziałem wtedy, jak to ująć w moim umyśle, jak to ująć w słowa.
But initially, it's just receiving the packets.
Ale początkowo jest to tylko odbieranie pakietów.
And you see,
I jak widzicie, możecie otrzymywać te pakiety od waszej duszy.
you can have these packets from your soul. You'll feel them as they come in.
Będziecie je odczuwać w miarę ich napływania.
Don't try to make sense. Don't try to be logical about them right away.
Nie próbujcie nadać im sensu, nie starajcie się od razu myśleć o nich logicznie.
Just let them come in, feel into it.
Po prostu pozwólcie im wejść i wczujcie się w nie.
Then that part of the brain that has been waiting,
Wtedy ta część mózgu, która czekała, ta część mózgu, która rozumie poza logiką, włączy się i pomoże podzielić się z resztą waszego umysłu i ciała tym, czym te wiadomości naprawdę są.
part of the brain that understands beyond the logic, it will kick in and help to share then with the rest of your mind and your body what these messages really are. So commune with your soul.
Tak więc obcujcie ze swoją duszą, nie bójcie się z nią rozmawiać.
Don't be afraid to talk to it. Listen to it, but don't expect that you're going to get words.
Słuchajcie jej, ale nie oczekujcie słów.
Expect overall feelings like one of grand love and honor.
Spodziewajcie się ogólnych uczuć, takich jak uczucie wielkiej miłości i czci.
And then as you commune more and more, you get into the other levels of the communing and feel into other things.
A potem, gdy będziecie obcować coraz bardziej i bardziej, wejdziecie na inne poziomy obcowania i poczujecie inne rzeczy.
Greater and wider things that the soul is sharing.
Większe i szersze rzeczy, które, którymi dusza się dzieli.
So do, do every day commune with your soul, and also with nature and with other people, and even with your human self.
Więc róbcie tak każdego dnia. Obcowanie ze swoją duszą, także z naturą i z innymi ludźmi, a nawet ze swoim ludzkim ja.